Che avete scelto di affollare le tribune oggi per questo match della Serie A.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę.
Ecco che le due squadre escono dal tunnel.
Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Accogliamo con un bel applauso i giocatori di Hellas Verona e Sassuolo.
Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny.
Questi gli undici titolari del Sassuolo per il match di oggi.
Przed nami kolejne emocjonujące spotkanie w ramach Serie A.
Con il numero quarantasette Consigli, con il numero ventidue
Sassuolo zmierzy się z zespołem Hellas Verona.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek.
Jeremy Toljan, con il numero tredici Gianmarco Ferrari, con il numero sei Rogerio, con il numero ventisette Maxime López, con il numero sedici Davide Frattesi, con il numero dieci Domenico Berardi e con il numero nove Andrea Pinamonti.
W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Pora na jedenastkę Sassuolo. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Przed nami jedenastka drużyny gości.
È tutto per ora, buon match a tutti!
Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Wielu w tej drużynie zawodników wartych jest uwagi, ale dziś skupię się na tym, co pokaże Domenico Berardi.
Skuteczność to główny wyznacznik tego, jak dobry jest dany napastnik. A ten gracz urodził się, by zdobywać bramki. Chłodna głowa, spryt i przede wszystkim zabójcze wykończenie to jego główne atuty w polu karnym.
Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Wysoki pressing i odbiór piłki. Może być groźnie. To musi być gol! Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Comunicazione di servizio, il signor Manuel Leone è pregato di mettersi in contatto con la propria famiglia. Grazie.
Szybkie teraz wznowienie gry. Dalej szansa! Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Uwaga, ma szansę! No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Nie ma wrzutki w pole karne. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Ściąga na siebie uwagę całej obrony i skuteczny blok. Mamy strzał! Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Verdi.
W ostatnim kwadransie goście bardzo mocno przycisnęli rywali. Mimo wciąż utrzymującego się remisu da się zauważyć, że to zawodnikom tej drużyny. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Dobra interwencja obrońcy. Gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. I teraz dobra okazja do kontry. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Dobry teraz atak na piłkę. I przejmuje teraz piłkę. Kevin Lasagna. Simone Verdi. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Nieźle się to zapowiadało, ale ostatecznie ta akcja zostaje przerwana. Verdi. Jest strzał. No tak, mogła być bramka, ale teraz widzimy, golkiper pokazał naprawdę klasę. Z rożnego w okolice jedenastki. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. No i po ataku, dobra interwencja. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Czy wykorzystają okazję? Tak, bramka! To była kara za zbyt dalekie wyjście. Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować swojego stanowiska pracy. No po prostu.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Rete del Sassuolo con il numero sedici, Davide Frattesi.
No to mamy jeden do zera. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Blokuje bez kłopotu. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Gwizdek. Mamy rzut wolny. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Czyli tym razem rzut wolny rozegrany na krótko. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę.
Będzie bramka! Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Ha segnato il Verona con il numero undici Kevin Lasagna.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego.
Cambio in arrivo per il Sassuolo con la Contropiede con il numero sedici Davide Frattesi.
Uwaga, będą prowadzić! Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji.
Entra in campo con il numero quarantadue Christian
Pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie.
Glanzer.
Tak to niestety bywa.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Nie ma! Obronił ten strzał.
No ładnie to wygląda w statystykach. Widać na pierwszy rzut oka, że mają przewagę i mnóstwo sytuacji, ale na razie nie przekłada się to na wynik. Na pewno muszą popracować nad skutecznością.
Złamał w tej sytuacji przepisy, nie ma co drążyć. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Jest coraz bliżej pola karnego. No, chyba trafi! Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Rozgrywa to więc na krótko. Dobre zejście do środka. Teraz techniczne uderzenie. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny.
To może dać im prowadzenie. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Dobrze, teraz znalazł partnera. Teraz, co za sytuacja! Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi. To musi być gol! Dobrze teraz broni, brawo! Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Kevin Lasagna. Ha! Piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Gol! A jednak nie ma gola! Jakim cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką? Niewiarygodne! Daleka piłka z rogu. Centra w okolice jedenastego metra, ale żaden z partnerów do niej nie doszedł. dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły. Lopez. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na jedenasty metr.
Cambio in arrivo per il Sassuolo. Esce dal campo con il numero ventidue Jeremy Toljan.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
Entra con il numero ventuno Nadir Zortea.
Jeśli to wykorzystają, odzyskają prowadzenie. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Wydawało się, że zespół broni się ostatkiem sił i w końcu straci bramkę. Tymczasem wyszedł z akcją i wykorzystał, że obrona przeciwnej drużyny trochę jakby przysnęła w tej sytuacji.
Ha segnato il Sassuolo con il numero dieci Domenico Berardi.
A zatem mamy wynik dwa jeden.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Wróćmy na boisko, bo tu może być ciekawie. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. No i nic z tej kontry nie będzie. Gregoire Defrel wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Słyszymy gwizdek sędziowski na przerwę.
Ne cambia uno il tecnico dell'Hellas. Termina qui la partita.
Zaczynamy drugą połowę dogrywki.
Con il numero cinque Davide Faraoni. Entra in campo con il numero ventinove Fabio De Paoli.
Radzi sobie teraz z obroną. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny.
Dobre zejście do środka. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. No, może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu? Ależ okazja na gola! Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Teraz z rogu na jedenasty metr i teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Może pogrzebać rywali! I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Przyzwoity mecz. Po